Pszczyna należy do najpiękniejszych miast Górnego Śląska. Natomiast zamek w Pszczynie jest najsłynniejszą wizytówką tego miasta. Kilkaset lat temu w tym miejscu stała obronna fortyfikacja, która z biegiem czasu, na skutek licznych zmian architektonicznych została przekształcona we wspaniałą arystokratyczną rezydencję. Obecnych kształtów budowla nabrała w wieku XIX, kiedy panowała tu rodzina Hochbergów. Można więc o tym zabytku mówić także pałac. Najstarszym z budynków kompleksu zamkowego jest Brama Wybrańców, czyli budynek straży, który stoi w tym miejscu od wieku XVII. Obecnie znajduje się tu kasa biletowa. Najsłynniejszą panią tutejszej rezydencji była księżna Daisy, która bardzo starała się nie tylko o piękny wystrój, ale także tchnęła we wnętrza sporo nowoczesności i rozwiązań technicznych modnych na przełomie XIX i XX wieku. Z wielką troską o detale dobierała kolory ścian, rozmieszczenie luster, dekoracji i mebli. Zwiedzanie wnętrz rozpoczynamy od wejścia paradnymi schodami na piętro, gdzie w każdym pomieszczeniu czeka nas wiele pięknych wspaniałości do oglądania, z których zdecydowaną większość stanowią oryginalne pamiątki po pszczyńskich właścicielach rezydencji. Wielki podziw wśród zwiedzających budzi piękna sala lustrzana. Niegdyś odbywały się tu wspaniałe bale, a dziś jest to miejsce koncertów.